Dobrze, na samym początku omówiliśmy to, co musimy zrobić. Czas, żebyśmy wzięli się do instalacji tego. Pewnie z poprzednich kursów wiesz, że instalacja odbywała się poprzez serwer FTP, kopiowałem, rozpakowywałem, bawiłem się itd., itd. To nam zabierało masę czasu. Dzisiaj, żeby nie ominąć pewnego klikania, zrobimy też taką instalację z klikaniem, ale pobawimy się troszeczkę więcej z Drushem, dlatego że tutaj tak naprawdę jest cała magia. Jak widzisz, mam panel PuTTY, jest to standardowy panel, który możesz sobie jako program exe ściągnąć. Mam Windowsa, więc nie będę się przelogowywał, dlatego że w międzyczasie coś tam gdzieś jeszcze będę grzebał w Photoshopie, ale na teraz odpalamy co mamy, czyli nasz panel. Oczywiście muszę się zalogować. Tutaj podaję jakieś dane, nie będę ich dyktował, bo to są dane poufne. No i jestem w pierwszym tak naprawdę pierwszej odsłonie, którą muszę dalej przejść, jeżeli chodzi o sam projekt. Oczywiście instalacja Drusha, konfiguracja Drusha znajdziesz na wielu różnych serwisach, jest to świetnie pokazane. Jeżeli będziesz miał z tym problem, zawsze pytaj swojego administratora, on powinien Ci w tym pomóc, ponieważ no, w tym przypadku ma ten obowiązek, płacisz mu za pewne usługi. A ja w takim razie przejdę w kolejne katalogi, przede wszystkim katalog Domains. Drugi katalog to katalog naszego projektu. Super. I teraz jestem jeszcze zmuszony wejść do katalogu public. Pub HTML. Super. I w tym momencie jestem. Oczywiście tutaj mam wszystkie możliwe pliki naszego newslettera. On nie bazuje kompletnie na Drupalu, to jest jakieś rozwiązanie bardzo archaiczne, bardzo proste. Ja jednak chciałbym tutaj pobrać konkretnego Drupala i go po prostu tylko sobie wrzucić w jakiś konkretny katalog. Zobaczymy, czy pamiętam. Oczywiście pierwsza rzecz, to się śmieję, jest Drush, dajemy DL. Ja ściągnę sobie wersję Drupal myślnik 7.15, czyli tą wersję najnowszą. Klikam i za chwileczkę będę miał już to elegancko pobrane, wrzucone. Zobaczmy, co się dzieje. Jak widzisz, chwilę trzeba poczekać. Właściwie od tych 5 minut, tam 20 paru sekund zaczęliśmy, o, mi się pyta, czy chcę podmienić. Jak najbardziej chcę podmienić, dlatego że już tam miałem wrzuconą wersję, tak na szybko. Widzisz, mam wrzucony w katalog Drupal myślnik 7.15 całą instalację Drupala, ale jeszcze na tym etapie nie będę z nią nic robił. Pobawimy się dalej, musimy sobie zrobić nasze środowisko konfiguracyjne, czyli to takie przed instalacją. I kolejną rzeczą, którą będę musiał teraz zrobić, to przejść do katalogu naszego wgranego przed chwileczką Drupala. To jest z automatu oczywiście polecenie cd, nazwa tego katalogu, pełna tego nazwa, czyli 7.15. Jestem w katalogu Drupala i teraz już zaczynam się bawić, czyli zaczynam się bawić, doinstalowując kolejne moduły. Oczywiście spis tych modułów możesz sobie zrobić do danego projektu. Ja będę leciał jakby z pamięci to, co najbardziej potrzebuję. Na pewno potrzebuję admin, oj, nie C admin menu, tylko drush, dl, admin podkreśnik menu, czyli na pewno ten jeden potrzebuje moduł, jest już wrzucony. Na pewno potrzebuję druż DL Views, to będzie mi potrzebne. Na pewno CTools, bo do Viewsa jest potrzebny i z tym chyba byłoby ciężko, gdybym nie dorzucił. Czyli druż DL CTools. Te wszystkie moduły, jak widzisz, ja nie piszę jakiej konkretna wersja, ponieważ Drush automatycznie zasugeruje najnowszą i tą pobierze. Na pewno będę potrzebował taki moduł jak drush DL, oj, zrobiłem błąd, DL Pageauto, super. Do tego Pageauto musi współpracować z modułem token. OK. Czyli jak widzisz, cała zabawa z dorzucaniem modułów to tak naprawdę parę komend. Kolejna rzecz. Drush DL Web Form. Nie pamiętam jaki. A widzę, że tu chyba dałem a błąd. Drush DL. Proszę bardzo. Lecimy dalej. Czyli mamy tak, Views, mamy CTools, mamy admin menu. Pamiętajcie, że ten projekt robię bardzo prosty, także tutaj jakichś kwestii typowo deweloperskich na razie nie będę poruszał. Mamy webform, a damy jeszcze taki moduł jak WYSIWYG, on mi się później przyda. Super. Co jeszcze moglibyśmy dać? Pageauto. Google Analytics nie będziemy wrzucać. Google Analytics wrzucimy jako niezależny blok, tak będzie nam łatwiej i chyba przejrzyściej. Projekt ma być bardzo, bardzo taki delikatny w sensie ilości modułów. Właściwie na tą chwilę jeszcze gdzieś tam powiedzmy jakiś edytor, ale to do zawartości sobie dorzucimy. To, tak myślę. Chyba będzie ok. Dobra, w takim razie przejdźmy sobie na stronę. Oczywiście ja tu mam Meblomania przybył, ale ta Meblomania przybył musi być łamana na katalog. Automatycznie zostało to rozpakowane do katalogu Drupal -7.15. Nazwę katalogu będziemy mogli później zmienić dowolnie. I lecimy dalej. Jak widzisz, instalacja Drupala, to co Ci obiecałem, będzie trochę klikania. Klikamy więc Save. Oczywiście po angielsku. No i tutaj dajemy jakąś tam nazwę. Ja sobie dam nazwę, oj, bazy danych. O ile dobrze pamiętam, podkreśnik, nie znaczek. Meblo, a że jestem troszeczkę teraz zmęczony, nie chce mi się przepisywać, to po prostu damy w ten sposób, że o, proszę bardzo. Wszystko wpisane, lecimy dalej. Zainstalujemy standardowo Drupala, za chwileczkę sobie to wszystko też uruchomimy. Więcej modułów nie będziemy na tą chwilę ściągać. Zrobimy sobie Meblomania jako tytuł. Damy mój adres mailowy. Chciałbym, żeby administrator miał to. Oczywiście hasło będzie admin.
Zdradzę Tobie, że to, co tutaj robimy, to jest standardowa ścieżka instalacyjna, ale jest jeszcze coś takiego, co pozwoli nam właśnie za pomocą Drusha zainstalować całego Drupala. Na razie nie chciałbym tego pokazywać, ponieważ może to być dla niektórych bardzo zawiłe, a w pierwszej kolejności skupmy się na tym, co możemy zrobić. Zainstalowana pierwsza strona, jak widzicie, wszystko wydaje się standardowo jak w Drupalu. Ja wejdę sobie w dwie rzeczy. Po pierwsze w moduły, dlatego że je będę musiał sobie ustawić. Pamiętacie, bardzo często się w kursach pojawiało hasło local, czyli moduł do tak naprawdę tłumaczenia całego Drupala, ale ja zrobię jeszcze taki mały zabieg, a mianowicie toolbar, czyli ten moduł tutaj, kompletnie wyłączę. No i oczywiście niżej Administration Menu, CTools nie będę włączał, wrzucimy standardowo, Patch Auto i Token, Wys i Wyk, jak widzicie, tych modułów jest bardzo mało, i Views, czyli Views i Views UI, no i Webform. No i zapiszemy, save. I mamy właściwie jeszcze oczywiście informację o CTools. Mamy gotowe. Mamy gotowego Drupala, którego możemy teraz sobie ustawiać. Oczywiście musimy go sobie przetłumaczyć. To chyba nie trzeba pokazywać, ale dla tych, którzy gdzieś tam jeszcze nie mieli przyjemności działać, to szybko pokażemy. Przede wszystkim zakładka języki. No i tutaj oczywiście musimy dodać dany język. Ten język, wiadomo, musi być językiem zapewne polskim, bo w takim chcemy działać. No chyba że klient będzie miał jakieś totalne wymagania. Włączymy sobie, zapiszemy. Jedna uwaga na tym etapie. Nie zauważyłeś, że belka górna totalnie mi się nie zmieniła. Jest tak, jak była. Jest to jedna rzecz. Jestem jeszcze zalogowany w tej sesji. Jak się wyloguję i zaloguję na nowo, to jest taka właśnie ciekawostka, która zawsze ludzie się pytają, dlaczego tak to działa. To zobacz, przeszliśmy już w belkę konfiguracyjną Administration Menu. Oczywiście muszę pobrać jeszcze spolszczenie Drupala. Może już teraz nie będę Wam tego pokazywał, znacie to z każdego kursu. Dla przypomnienia jeszcze Regional Translate Interface, czyli w tym przypadku import. I wskażę pliki, zaimportuję sobie te pliki, zaimportuję te pliki również do Views i zaczynamy dalej zabawę w takim razie. Mamy już 12 minut kursu przecież.